Okej, cześć Mako z tej strony Miłoszek 95 i witam Was w kolejnym odcinku serii z Minecraft. Okej, w poprzednim odcinku zrobiliśmy podstawę. Dobra, tego tutaj nie było, ale można dobudować. Pokażę, że z chwilę będzie pokazane, jak to wygląda. Tutaj nie będzie żadnych bloków. I tutaj. Tutaj zrobiłem takie coś. A nie ma tego na odcinku, bo to robiłem na innych odcinkach. Mój brat na nich przeszkadzał i po prostu nie dało się niczego nagrać. I dlatego. A więc mam nadzieję, że te odcinki będą bardziej udane teraz. No to jedziemy dalej. I musimy zrobić wszystkie, o tak, żeby zrobić pierwsze oświetlenie w samolocie. Tak tutaj robimy aż dotąd. Bierzemy latarnię morską albo jak jasnogłaz, bo niektórzy mogą nie mieć tej latarni w Minecrafcie. <coughs> I przepraszam was za to. Okej, tam i tutaj. Proszę, co trzy będzie lampa. Akurat idealnie. Tutaj taki gościu się włazi. Może tutaj pilotować. Ogólnie tutaj z dodatką. Okej, taka zmiana planów, że tutaj takie coś zrobimy. Okej, teraz wygląda dla mnie jak prawdziwe. Tutaj ogólnie są te.
Kierownica.
No, dzięki. Kierownicę i jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy. No ja, no to było niepotrzebne, a to nie. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Okej, tutaj bo mogą już być bloki. I tak tutaj jedziemy aż dotąd. Tutaj to tak robimy. A dobra, blok lepiej się prezentował. I do czego ogólnie był ten blok żelaza? Blok żelaza był do tego. Tutaj tak lepiej mi wygląda to.
I ogólnie...
A ty to zamknąłeś?
Ale co zamknąłem?
No to się nie da wyjść.
Da się. No zobacz, no da się. Ej, trochę dziwne, bo ktoś pomyśli wejście, ale tak może być. Musi być raczej. Nie może, tylko musi tak być.
No.
Bo inaczej by się nie dało. I robimy dalej. Ogólnie najpierw obejrzę jeden odcinek.
Jak się robiło takie coś?
Zobaczę, jak się robiło ten spód, bo tam ogólnie się coś rozerwało, coś się pokręciło i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jak nie, zrobię kolejny poradnik, ale to już jutro. I dołączamy do tego samolotu. Do tego samolotu. Tego nie tu, tylko tu. I tutaj. Nie tak, tylko tak. O, i takie schodki. I pilot, żołnierz, tam ktoś inny, na przykład nawigator, będzie mógł wejść. I teraz przejdźmy do ozdób. A jedną z ozdób będzie ramka. I czy ja mam mapę? Tak. I na mapie przykład oblecimy takie małe, no, takie małe, żeby było, żeby na mapę było.
Kółeczko?
Okej, wracamy do samolota.
Ej, to wygląda jak te bulbowce takie żelazo.
No fajnie. I tak dajemy i proszę, jak to wygląda. Tutaj jest na dole mapa. Tutaj można coś tam zrobić.
Ale to nie jest żelazo.
Ta dźwignia służy do przedniego koła, które się wysuwa i wsuwa. I ogólnie to dla mnie by nie był koniec, bo okej. 4 łuki potrzebuję. 4. Okej, idealnie pasowało. Nie tutaj, tylko tutaj, tutaj, tutaj. 4 ramki są. No w sumie mogłem wziąć jeden łuk, ale dobra.
Jedno nie pasuje tam. Tam do tego.
No pasuje, pasuje, wszystko pasuje.
Ale fajnie.
I to jest broń dla żołnierzy. Okej.
Okej. To są bronie dla żołnierzy. I proszę, a tutaj na przykład mogła być skrzynka. No i może zrobię tutaj małą skrzyneczkę. Skrzynkę z pułapką, którą bez problemu da się otworzyć. A 4, bo jeżeli było 4 członków jest. I tam można włożyć po na przykład tak strzał. Jest 8. Jest raz, 2, 3, 4.
4.
No dobra, fajnie, nie będę liczyć, bo ten, kto jest w trzeciej klasie, w drugiej, zna matematykę. I
Policzę. Raz, dwa, trzy, cztery.
tutaj na multiplayer może siedzieć nawigator, tutaj mogą siedzieć kierowcy, na przykład we czterech to na przykład będzie jeden, co?
Gdzie jest ta dźwignia dookoła? Gdzie jest ta dźwignia dookoła?
Tutaj na przykład jeden gracz, tutaj drugi, tutaj dwóch, na przykład jeden tu i jeden tu, nie?
A nie można 8.
I ogólnie to tak wygląda. Dla mnie fajnie, bardzo fajnie. A, jeszcze skrzydła, więc to nie jest koniec. I szykuje się ten skrzydełkowanie. Nie wiem, tak mi się zrymowało, a więc tak powiem. I będzie to skrzydełkowanie, nie? Tutaj też trzeba to robić. Okej. Pierwszym rodzajem skrzydła, pierwszym co musimy zrobić w tym rozdziale skrzydła, to ster. I tutaj ja bym chciał zrobić tę małą lampkę, ok. To musi być, w samolotach było, więc tutaj też. Nie tak, tylko tak. I tutaj na tym poczwórnym robimy takie skrzydło, które wygląda o tak. A jeszcze.
Prawie jak przecięta pizza.
Dobra, fajnie. W sumie to wygląda jak inny myśliwiec, jakiś chyba, jakiś tam sprint, jakoś tak, jakiś B2 sprint. I tutaj robimy też.
A tu zielona była.
Dobra, ale ja nie mam. A na samej górze duża, nie czerwona, tylko tak.
Teraz robimy takie skrzydła. Te nie będą się powiększać z przodu. Gdzieś takie będą, tylko z tyłu.
Tu zielone, ale mogą być też takie żółte. Co to są za skrzydła?
Okej.
Samolotu takich nie miałem.
Tak mam. Ale nie gadaj, okej.
Tak.
A i ta szara wełna tutaj i drabinka będą do silników. Co jedno będzie taki silnik. No w sumie nie jest słabo to wygląda.
Muszą być jeszcze takie zakręty.
Dobra, Bartek. Prosiłem cię o coś tak. O tak to będzie wyglądało. Aha, bo pod dołem nic. Okej, to tak się robi. Czy taka długa droga z tym śmigłem takim. Ale nie takim, tylko takim. Możemy to zniszczyć. Jest. Ciekawe, na ile to się zmieści. Okej. Robimy takie 3. Dobra, tak mi się chce. Tam to już się robiło nudne. Trochę. Okej, tak. Zaraz.
Co?
Zaraz, mama.
Co? A co mówiłaś?
Że będę kończył.
Dlaczego?
Ja będę! Nie becz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ale mam razem grać.
No dobra, zaraz.
Mama! My razem mamy grać wtedy.
3, 6, 10. Jak to się powiększało? Aha. Od 0 na 3? Tak, na 3. Tak, skos tak 3. Okej.
Nie. Okej, tak. Ogólnie
Nie.
fajnie to wygląda. Dla mnie przynajmniej.
A na mnie też.
I zaczyna się ta sama historia.
Nie, ja wiem, jak to robiłeś.
Ja też. No ile było przerwy? Jedna kratka. Tak, jedna kratka. Okej, będę brał różne sposoby, żeby to ułatwić. Okej, trochę błędów zrobiłem. Proszę. Coś mi tutaj się nie zgadza.
To jest już... Na 3! Tak to ma być.
Coś mi tutaj się... No, coś mi tutaj się nie zgadza. Okej, niszczymy, bo coś mi tutaj się nie zgadzało.
Mogę dołączyć wreszcie.
Zaraz, bo zaraz będę kończył, bo mój brat się niecierpliwi. Mama zaraz będzie wrzeszczała, że za długo nagrywam. Okej, tak zaraz będę musiał kończyć. Zaraz nie wyślę tego odcinka, bo będzie za długi. Bynajmniej dla mnie, dla telefonu, to dla mnie nie. No jo. Ile to? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. A ile tu mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
10. 10!
No wiem, no. Jezu, Bartek.
Teraz jest 11.
I dobrze. Dobrze, że jest 1.
Okej. Proszę bardzo, samolot bardzo fajnie wygląda. Dla mnie przynajmniej. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba.
Paweł?
No ni trochę wytnę, więc pa. Pa, pa.
Już mam, a już kończy?